Kochani, nie wiem, czy mieliście takie doświadczenie. Czasem, gdy jesteśmy sami w domu czy w jakimś pokoju, przychodzimy i co robimy pierwsze? Niektórzy włączają telewizor, inni radio, inni uruchamiają serwis YouTube, żeby coś grało, coś mówiło. Często, powiem szczerze, boimy się ciszy. Boimy się tego, że możemy usłyszeć swoje serce, co tam w środku przeżywamy. I dzisiaj żyjemy w takiej kulturze hałasu. Wszyscy mówią, każdy coś opowiada, każdy jest specjalistą w danej dziedzinie, każdy ma swoje zdanie i to najlepiej, żeby powiedzieć drugiemu albo narzucić. No bo przecież wiem, wystarczy włączyć debaty, tam nie ma słuchania, tylko jest mówienie. Każdy mówi po kolei, nie ma czegoś takiego, że ktoś się odwołuje do czegoś, do, do, do usłyszanego słowa. Każdy ma powiedzieć to, co swoje i tyle. I to jest bardzo taki niski poziom komunikacji. Ale to tak jest w codzienności, że żona do męża coś mówi po raz pierwszy nic, drugi nic, trzeci, a to coś mówisz. Albo odwrotnie, żeby też nie było, bo, bo to jest zawsze obustronnie, gdzie problem w naszej kulturze tej wielości głosów spowodował to, że słowo stało się trochę puste. I my mamy problem z tym słuchaniem. Bo możemy powiedzieć, że dzisiaj każdy chce mówić, a nikt nie chce słuchać. Nikt nie chce się podporządkowywać, nikt nie chce być tym, który wysłucha i nie oceni. Tylko posłucha naprawdę, co jest w sercu drugiego. To jest bardzo trudne. I stajemy dzisiaj u początku tygodnia biblijnego i mamy dwie drogi. Albo będziemy słuchać tych, którzy mają nam wiele do powiedzenia, a tak naprawdę nic, bo mają tylko to, co daje świat, jakąś chwilową iluzję szczęścia, jakąś chwilową koncepcję. I mamy też Słowo Boże. I nie wiem, którą drogą pójdziemy. Wybór należy do nas. Ale martwię się, że dzisiaj ludzie, którzy nawet przychodzą do kościoła, w większości nie chcą usłyszeć Słowa Bożego. Nie są zainteresowani Słowem Bożym. Dlaczego? Bo życie weryfikuje. I weźmy dialog na przykład pań, które wracają z kościoła, no to rozmawiają, taki przykład z życia, gdzieś z mojego dzieciństwa, może się to zmieniło, nie wiem, nie, nie wracam z kościoła z ludźmi, a tak, ta pani była tak ubrana dzisiaj. Widziałaś, jak ona, jaką miała sukienkę, a ona dzisiaj była w spodniach.
A no, ma nową fryzurę. Albo mężczyźni, jak jest liturgia słowa, czytania, homilie, to tak sobie patrzą po kościele i tak mierzą, a tu dziesięć metrów, aha, dziesięć, tutaj by pasowało to zrobić, a tu może to. Przeliczają, mierzą, patrzą na żarówki, czy, czy są LEDowe, czy nie LEDowe, czy, czy mocne, oszczędne, nie wiem. I, I czasami ludzie się nudzą na tym. To jest, to jest jakieś... Dlaczego Słowo Boże nieraz nudzi? Chyba dlatego, że brakuje nam wiary w moc Słowa. Brakuje nam w to, że Pan Bóg w dzisiejszych czytaniach chce dać odpowiedź na stan twojego serca. Nie wiem, w którym punkcie się znajdujesz życia, czy, czy się cieszysz, bo coś spotkało cię miłego, pięknego, czy przeżywasz jakąś ogromną trudność, cierpienie, ale Pan chce ci dać słowo, dobrą nowinę. Słowo, które buduje. Ale jeśli tego nie słuchasz, to jest ciekawe, że patrzcie, na oczach mamy powieki, możemy zamknąć usta, a uszy mamy cały czas otwarte, a możemy nie usłyszeć. Możemy, gdzieś to nieraz to słowo przejdzie obok nas, jak to mówimy, spłynie jak po przysłowiowej kaczce obok, nie dotykając. Kiedyś zrobiłem takie doświadczenie i na homilii opowiedziałem taki wyważony, dobry żart. Słuchajcie, wszyscy prawie zapamiętali ten żart. A bo wracało do mnie dobry żart, opowiadali, ale jak się mówi jakąś głęboką myśl, że Pan Jezus chce ci coś dać, a Pan Jezus coś dać, ty Panie Jezu, nie, to, to jakby jakiś dobry przykład jak jest, to, to trafia, ale a Pan Jezus w Ewangelii, to, to widzę automatycznie, jak nieraz ktoś się wyłącza od razu, odcina go, można <laughs> powiedzieć językiem młodzieżowym. Ale na przykład żart na imprezie opowiedziany przez wujka na majówce, no to wszyscy pamiętają. Jak jest pikantny jeszcze jakiś, to ze szczególikami każdy by powtórzył. Nawet małe dziecko, które nawet nie wie do końca, o co chodzi w tym żarcie, ale opowie i powtórzy. A Słowo Boże, Ewangelię, nie, to ucieka. To nie, to jest Ewangelia, nie. Brakuje nam wiary. I teraz taki przykład. Rozmawiałem kiedyś z jednym kapłanem, który jest egzorcystą i mówił, że egzorcyści mają taki rytuał swój, taką księgę zatwierdzoną modlitw przez Stolicę Apostolską, przez papieża. I Pan Bóg pokazał mu i też tej osobie, która była dręczona i nękana, jak wielką wagę i wielkość ma Słowo Boże.
Już po tych modlitwach, po tym wszystkim usiedli, otworzyli Pismo Święte, zaczęli czytać Ewangelię przez godzinę. I słuchajcie, po godzinie wszystkie objawy opętania, nękania, obecności złego ducha ustały. Bo Słowo Boże ma moc egzorcyzmowania naszego serca, oczyszczania z grzechu, uzdrawiania. Ale w to trzeba uwierzyć, że to Słowo ma tak wielką moc. Kiedyś słyszałem taką piękną opowieść o dwóch mnichach. Jeden taki doświadczony przeor, drugi nowicjusz młody. I ten młody mnich zmaga się z tym, że czytam to Słowo Boże i mówi, że do mnie nie trafia, jakoś nie rozumiem tego, zapominam o tym, śpię na medytacjach. Co robić? Co robić? Ty jesteś tak doświadczony, jesteś przeorem naszym. I on mu polecił, żeby wziął koszyk wiklinowy i poszedł i zanurzył go w jeziorze i przyszedł. Ten młody stwierdził, no nie takie trudne, spróbuję. Zrobił to raz, ten mu polecił drugi, trzeci. I wreszcie ten już młody mnich wprawdzie posłuszny, ale stwierdził, no nic to nie daje. I mówi, nic z tego nie wynika, nic z tego nie ma. Nie ma żadnej wody. Zobacz, odpowiedział starszy, nie masz wody, ale twój kosz jest czysty. I myślę, że tak samo jest z naszym sercem, że my nieraz słuchamy to słowo, tego Słowa Bożego i nieraz nie zapamiętamy nic. Albo zapamiętamy w trakcie homilii, Ewangelii. I rzeczywiście to jest tak jak ta woda, która nas oczyści. I wprawdzie ta woda nie zostanie w tym koszu, w naszym sercu, ale to serce będzie oczyszczone już z tego świata, z tego hałasu, z tego, co też proponuje zły duch w pokusach, w grzechu. I to jest takie piękne, że zanim się napełnimy tym Duchem Świętym, który daje też to słowo, to najpierw potrzeba tego oczyszczenia, czyszczenia tego serca. Wielokrotnie pewnie w codzienności. I nieraz ktoś mówi, proszę księdza, czytam słowo każdego dnia rano, o poranku, budzę się z nim, ale nie pamiętam, nie rozumiem. Nie poddawaj się, czytaj dalej. Krótki fragment z Ewangelii z dziś, z dnia. Bo może rzeczywiście to słowo kiedyś zakiełkuje, że ono jest posiane jak ziarno i nawet nie wiesz kiedy, a nastąpi wzrost. Najpierw obumrze, najpierw oczyści, ale potem gdzieś te owoce w twoim życiu będą. Tylko cierpliwości. Po kilku latach może coś zrozumiesz. Po kilku latach zobaczysz, że rzeczywiście Pan Bóg cię wtedy kierował, że był z tobą.
Dziś w pierwszym czytaniu słyszeliśmy, jak Piotr mówi, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. On spotkał zmartwychwstałego i wiedział, że posłuchać Boga. Tylko że my słuchamy ludzi. Bo ktoś ci powie, a ty jesteś taki, a my się nieraz boimy, że ktoś nas oceni, że ktoś na nas wytknie palcem, bo się pomylimy, bo coś źle zrobimy. Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Jeśli wiesz, że słuchasz tego słowa na miarę swoich możliwości, na stan swojego umysłu, serca, intelektu, to się nie bój ludzi. Psalmista mówi, nie pokładajcie ufności w człowieku, nie pokładajcie ufności w książętach. My nieraz tak pokładamy ufność, że a jak ten będzie gdzieś jakimś wielkim, to on zmieni, jego słowo ma wielką moc. To jest często pusta obietnica. To jest często puste słowo, bez żadnego potwierdzenia. Słowo, które ma treść i życie, to Słowo Boże. To słowo żywego Boga, który dziś mówi, na teraz. Słowo ludzkie straciło dziś wartość. I patrzcie, jak to jest w dzisiejszej Ewangelii. Zawsze mnie tak kusi, żeby zrobić, wziąć ten bezprzewodowy i to jest niemożliwe, ale bezprzewodowy mikrofon i się zapytać, o czym była Ewangelia, drogi parafianinie. Czasami też sam nie usłyszę, to bym też nic nie powiedział. Ale o czym było? I dzisiaj było o tym, że Piotr z grupą uczniów zmagał się całą noc. Zarzucali sieci i nic nie złowili. I nie wiem, czy macie doświadczenie czegoś takiego, że pracujesz, niektórzy by powiedzieli, z wysiłkiem, z potem czoła i nie widzisz sensu tej pracy. Opracowałeś się, zarzucałeś te sieci, nikt tego nie docenił, nic z tego nie masz, żadnej pochwały, żadnej, nie wiem, korzyści finansowej. Totalna rozpacz. I to jeszcze całą noc, zmęczony, wypalony, bez sensu. I to może trwać ta noc nie tylko dwadzieścia cztery godziny, ale nieraz przez dłuższy czas twojego życia, że tak pracujesz. Ale przychodzi Pan Bóg delikatnie, subtelnie i mówi, zarzućcie sieci. Tylko że to jest o poranku. A nie wiem, czy wiesz, ale o poranku ryby nie biorą. To było wbrew logice ich. Jak to teraz, rano? Przez całą noc zarzucaliśmy, zmęczeni jesteśmy, a ty, Panie Jezu, mamy jeszcze raz? Nie. To jest bez sensu. Ale na twoje słowo zarzucę sieci. I zarzucają. I widzą wielkie owoce, słuchajcie.
Bo z Panem Jezusem są wielkie owoce w naszym życiu. Nie według naszych koncepcji, wysiłków. Z Bogiem mamy piękne owoce, że ta praca nasza ma sens. Nie wiem, co to jest w twojej codzienności, co jest tym, tym takim trudem, który jest zamieniony przez Pana Jezusa, ale, ale to razem z Nim wyciągasz te duże, wielkie ryby i się z tego cieszysz. Nie wiem, wyciągasz te rzeczy ze swojego serca danego w wychowanie dziecka, wyciągasz te piękne rzeczy z małżeństwa, z tego, że po raz kolejny i po raz setny idziesz i, i próbujesz na nowo, starasz się, wstajesz, że na nowo próbujesz, szukasz zgody, pojednania. Gratuluję. To jest ewangeliczne, to jest słuchanie słowa i wypełnianie je w codzienności. Dlatego też prośmy Pana Boga, by dawał nam Ducha Świętego, posyłał swojego Ducha, by ten Duch otwierał nasze serca na słuchanie, na ten głos Pana Boga, który jest delikatny, cichy, subtelny. I może jako postanowienie, szczególnie dla młodych ludzi, ale też myślę, że dla większości już osób, mamy smartfony, mamy aplikacje Androida i inne. Można pobrać Pismo Święte, słowo na dziś, na dzień i przeczytać może w tym tygodniu biblijnym Ewangelię codziennie, z dnia. To nie jest długo. trzydzieści sekund, dwadzieścia. Żeby nawet jak nie będziesz rozumiał, wiedział, to żeby to słowo przeszło przez ciebie, żebyś chociaż próbował i starał się. Amen.